Zaraz wam pokażę. Zostaw łapkę, subskrypcję, dzwoneczek. Zaraz wam pokażę, jak ja widzę. Będę se świecił w piwnicy latarką tysiąc lumenów prosto w oko. I jedynie co ja czuję, to tylko ciepło tej latarki. Ciepło strumienia świetlnego. Także idziemy na test. Tu jest w piwnicy ciemno. Tak świeci latarka. Wziąłem starą kamerę, żeby matrycy nie męczyć. I zaraz pokażę, jak ja wam, jak widzę. Patrzcie, sobie bezpośrednio w oko świecę. tysiąc lumenów. W prawe, w lewe, w prawe, w lewe. Nie wiem, czy to widać. I ja tego światła nie widzę. Dlatego sobie zawsze przykładam latarkę do ucha. Słyszę piszczenie tam jakiejś elektroniki. I tak to wygląda. O. Podobno niektórym osobom widzącym to światło mocno przeszkadza, ja tam go nie widzę.